Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego w ten słoneczny zimowy dzień. Dziś czeka nas bardzo prosta wycieczka, zupełnie inna niż nasze ostatnie spotkania, gdzie znajdowaliśmy się głęboko w lasach, szukaliśmy miejsc trudno dostępnych i takich ukrytych głęboko w górskich dolinach. Dziś będzie zupełnie inaczej, będzie wygodnie, łatwo, lekko i przyjemnie. A to dlatego, iż dziś będziemy wędrować szlakiem turystycznym z Przełęczy Salmopolskiej w kierunku Malinowskiej Skały, bo właśnie ona jest naszym dzisiejszym celem. Czeka nas więc trasa łatwa, ale pełna wspaniałych widoków. Malinowska Skała to zarówno szczyt o wysokości tysiąca stu pięćdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza, jak i znajdująca się w jego obrębie wychodnia skalna. Wychodnia, którą śmiało można nazwać symbolem Beskidu Śląskiego, ponieważ pojawia się w wielu publikacjach, na wielu plakatach, zdjęciach, w internecie, czy też na widokówkach. Jest to więc taki swoisty symbol Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego. Ale Malinowska Skała, wychodnia skalna, to również pomnik przyrody nieożywionej i on nas dzisiaj interesuje ze względu właśnie na obiekt objęty ochroną. I właśnie w tym miejscu, zanim dojdziemy do Malinowskiej Skały, warto wspomnieć kilka słów na temat, co to takiego pomnik przyrody i przypomnieć te kwestie. I właśnie z tego miejsca na horyzoncie widać pięknie Malinowską Skałę. O, jest tutaj tuż przed nami. Proszę bardzo, Malinowska Skała i nawet fragment wychodni skalnej, która się tam znajduje. Idziemy. I tak wędrując sobie w tych pięknych okolicznościach na Malinowską Skałę, warto przypomnieć, czym są pomniki przyrody. Otóż pomnikami przyrody są twory żywe i nieożywione, bądź też ich skupiska, które cechują się wysokimi wartościami przyrodniczymi, krajobrazowymi, kulturowymi i historycznymi, czyli wyróżniają się czymś wyjątkowym. Bardzo często pomniki przyrody posiadają jeszcze cechy dydaktyczne i naukowe, stąd też konieczność ochrony takich obiektów jest uzasadniona.
Generalnie najwięcej pomników przyrody stanowią drzewa. W zasadzie w większości miejscowości jakieś drzewa pomnikowe istnieją, były utworzone. W niektórych miejscowościach jest ich nawet bardzo dużo. Czasami są też to skupiska drzew albo aleje. Ale pomnikami przyrody mogą być również jaskinie, wodospady, głazy narzutowe, wywierzyska, źródła, czyli wszystkie wyjątkowe obiekty, ponieważ pomnik przyrody to obiekt, który wyróżnia się na tle otoczenia i przede wszystkim na tle innych tego typu obiektów. My takie obiekty chcemy chronić, upamiętnić je, zabezpieczyć, stąd też są objęte ochroną jako pomniki przyrody. To tak w skrócie, ale warto o takich rzeczach pamiętać, szczególnie jeżeli widzimy zazwyczaj drzewo z zieloną tabliczką, na której jest godło i napis pomnik przyrody. Wiedząc, co to pomnik przyrody, wiemy, dlaczego to drzewo zostało objęte ochroną. A więc mamy szlakowskaz, Malinowska Skała, trzydzieści pięć minut. A to już kawałeczek, mówiąc krótko. A więc jesteśmy. Malinowska Skała, pomnik przyrody nieożywionej. Tego typu obiekty przyrody nieożywionej nie tylko są estetyczne i bardzo efektowne krajobrazowo, ponieważ widać taką skałę z daleka, jest ona piękna i wyróżnia się na tle otoczenia, ale również tutaj możemy zobaczyć budowę geologiczną tego terenu, a także procesy geomorfologiczne. W związku z tym tego typu obiekty posiadają również wysokie walory dydaktyczne i naukowe i dlatego też chroni się je jako pomniki przyrody. W przypadku Malinowskiej Skały bardzo ciekawym zagadnieniem jest również zmiana krajobrazu otoczenia. Obecnie ten teren jest tutaj bezleśny, bardzo widokowy i bardzo atrakcyjny pod kątem widokowym i krajobrazowym. Ale pamiętam jeszcze dobrych kilkanaście lat temu Malinowska Skała, ta wychodnia skalna, była całkowicie otoczona lasem. Później nastąpił y, rozpad drzewostanów świerkowych. One niestety tutaj z tego terenu całkowicie zostały usunięte, y, ale to już jest zupełnie inny temat. Y, Natomiast jeżeli sięgniemy i poszukamy starych fotografii, na przykład z początku lat pięćdziesiątych albo wcześniejszych, okazuje się, że Malinowska Skała również wtedy była na terenie odsłoniętym, czyli pozbawionym lasu.
I to pokazuje, jak na przestrzeni stosunkowo krótkiego okresu, e, kilkudziesięciu lat, zmienia się krajobraz, jak człowiek zmienia ten krajobraz, jak go kształtuje. To jest bardzo ciekawe zagadnienie, ale można prześledzić, szukając archiwalnych zdjęć, zdjęć z późniejszych lat, jak krajobraz w tej części się tutaj Beskidu Śląskiego zmieniał. Był odsłonięty, później cała ta e, część Beskidu była porośnięta drzewostanem, głównie świerkowym, bo takie sadzono, a obecnie znów jest bardzo widokowa i pozbawiona drzewostanów. Cóż, pogodę mamy dzisiaj piękną, słoneczną, choć tu na szczycie bardzo wietrzną i czasami aż ciężko było złapać dech, tak silny wiał tutaj wiatr. Moja wycieczka tutaj się kończy i wraca do punktu wyjścia, ale Wy możecie kontynuować ją dalej. Są to szlaki bardzo przyjemne, łatwe stosunkowo i bardzo widokowe i atrakcyjne krajobrazowo. Możecie z Malinowskiej Skały iść dalej w kierunku Skrzycznego czy też Baraniej Góry. Polecam, bo warto naprawdę się tutaj przejść. I warto również przed wycieczką zaznajomić się z terenem, zobaczyć, jakie ciekawe obiekty objęte ochroną mogą się po drodze trafić. A przecież mogą to być nie tylko pomniki przyrody, ale również stanowiska dokumentacyjne, czy też użytki ekologiczne. Dowiemy się coś na temat tych miejsc, tych obiektów, możemy je wtedy zobaczyć na żywo w terenie, coś więcej się o nich dowiedzieć. To zawsze wzbogaca wycieczkę o taki aspekt merytoryczny, jest ona przez to bardziej ciekawa i bardziej bogata. Cóż, zapraszam więc na nasze kolejne spotkania z przyrodą Żywieckiego Parku Krajobrazowego, Parku Krajobrazowego Beskidu Małego i Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, na którego terenie byliśmy dzisiaj.